Ostatnio na moim kanale było trochę ekstremy, dlatego dziś sobie trochę od niej odpoczniemy, a w zamian za to zajmiemy się zespołem, który myślę, że zna większość fanów heavy i power metalu. A mowa oczywiście o zespole Running Wild. Zanim jednak zaczniemy, należałoby zacząć od małego wprowadzenia dla osób nieobeznanych z tematem. Running Wild to niemiecki zespół heavy power metalowy założony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku w Hamburgu. Pierwotnie działał on pod nazwą Granite Hearts, jednak w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku nazwa została zmieniona na Running Wild. Liderem grupy od początku jej istnienia jest Rolf Kasparek, znany także jako Rock'n'Rolf, pełniący rolę wokalisty oraz gitarzysty rytmicznego. Na początku swojej działalności zespół w tekstach poruszał tematy związane z satanizmem oraz metalowym lifestylem, jednak po niedługim czasie tematyka satanistyczna ustąpiła tekstom o piratach i morskich opowieściach. Dziś więc skupimy się na dyskografii studyjnej liczącej siedemnaście płyt. Także bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Nie można by było inaczej zacząć niż od debiutu, jakim jest wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku album Gates to Purgatory. Ten album prezentuje styl charakterystyczny dla innych kapel heavy power speed metalowych w tamtym czasie. Na tle większości pozostałych płyt Running Wild, Gates to Purgatory wyróżni się tematyką tekstów oraz imidżem kapeli. W tamtym czasie członkowie zespołu zakładali skórzane stroje charakterystyczne dla metalowców, jednak później zaczęli zakładać stroje, które były bardziej charakterystyczne dla piratów. Jeśli chodzi o teksty, to Rolf Kasparek wspomniał, iż nie są one religijne. Innymi słowy, według niego szatan, mimo iż jest przede wszystkim postrzegany jako postać zła oczami religii, to jednak nie był on jednoznacznie tylko i wyłącznie samym złem. Według niego teksty mają bardziej charakter polityczny, bo według niego szatan był buntownikiem, który wszystko kwestionował i z wieloma rzeczami się nie zgadzał. Warto też tutaj zaznaczyć, że ówczesny gitarzysta Running Wild, Gerald Warnecke, w tamtym czasie studiował teologię, a po odejściu z zespołu został wikariuszem. Wróćmy jednak do samej muzyki. Muzyka prezentowana na Gates to Purgatory to, tak jak mówiłem, oldschoolowy heavy power speed metal. Na tle pozostałych płyt Running Wild ten album jest znacznie mroczniejszy, jeśli chodzi o klimat. Większość utworów na tej płycie to szybkie speed metalowe strzały, takie jak Adrian S O S czy Victim of State Power. Jednak są też utwory nieco wolniejsze, ale wcale nie słabsze, jak na przykład Prisoner of Our Time czy mój ulubiony Preacher. Warto też zwrócić uwagę na sam wokal Rolfa Kasparka, który na tej płycie jest zauważalnie niższy i inny niż na pozostałych płytach. Mi osobiście on przypomina Kronosa z Venom. Album ten jest szybki, agresywny i mroczny, ale też odpowiednio ciężki i mocny.
Moim zdaniem jest tu wszystko, czego trzeba, żeby stworzyć świetny heavy power speed metalowy album. Absolutnie niczego tutaj nie brakuje. Moim zdaniem Gates to Purgatory to znakomity album i zdecydowanie mój ulubiony album Running Wild, jak i też jedna z moich ulubionych płyt, jeśli chodzi o heavy power speed. Posiadam go również w wersji na C D i zdecydowanie go polecam. Niedługo po wydaniu Gates to Purgatory zespół opuścił wspomniany już gitarzysta Gerald Warnecke. Został on zastąpiony przez dziś już świętej pamięci Michaela Kapera, znanego lepiej jako Mike Muti. Wraz z nim grupa nagrała swój drugi album studyjny zatytułowany Branded and Exiled. Podobnie jak poprzednia płyta, album ten zawiera motywy satanistyczne i okultystyczne. Ze względu na teksty, imidż oraz oprawę graficzną płyt, niektórzy zaczęli postrzegać Running Wild jako zespół tożsamy z black metalem czy nawet death metalem, a członków zespołu zaczęli uważać za satanistów. Jednak Rolf Kasparek zdecydowanie się od tego odciął. Oprócz motywów okultystycznych, pojawia się tu także nawiązanie do twórczości Johna Ronalda Reuela Tolkiena w utworze Mordor, nawiązującym do krainy w Śródziemiu o tej samej nazwie z Władcy Pierścieni. Jeśli natomiast chodzi o muzykę, to Branded and Exiled prezentuje podobny styl co poprzednia płyta. Jednak jeśli chodzi o kompozycję, aranżację i wokale, to zostały dokonane tutaj pewne poprawki. Przykładowo wokal Rolfa na tej płycie nie ma aż tylu efektów, które były na debiucie. Wciąż jest nieraz wspierany przez wokale wspierające, głównie w refrenach, ale jednak mniej jest tu efektów dodatkowych niż wcześniej. Płyta wciąż zawiera dość mroczny klimat jak poprzednia, jednak jeśli chodzi o kompozycję i aranżację, to Branded and Exiled pod tym kątem jest płytą nieco lepszą niż debiut i trochę bardziej dojrzałą. Czy to oznacza w takim razie, że jest to lepszy album niż debiut? Moim zdaniem nie. Ale czy to oznacza, że jest to zły album? Też nie. Moim zdaniem to wciąż bardzo porządny heavy power speed metal na poziomie. Utwory na tej płycie wciąż są szybkie, mocno i agresywne, więc można powiedzieć, że jest tak, jak powinno być. Warto też w ramach ciekawostki wspomnieć, że kończący płytę kawałek Chains and Leather został napisany jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych i pojawił się na split albumie Rock from Hell z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego. Także ogólnie mówiąc, uważam, że Branded and Exiled to kolejny album Running Wild na poziomie. Może i nie jest to album aż tak dobry jak debiut, ale to wciąż świetna płyta. Także jeśli jeszcze nie znacie, to zdecydowanie polecam. I dochodzimy do trzeciej, przełomowej dla zespołu płyty, jaką jest wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku Under Jolly Roger. Na tym albumie doszło do sporej zmiany w stylu zespołu. Imidż kapeli uległ zmianie i tym razem zamiast śpiewania o szatanie, w tekstach zespół zaczął poruszać tematy związane z piratami i ich historią. Plus członkowie zespołu zaczęli częściej zakładać stroje charakterystyczne dla piratów. Sama nazwa albumu nawiązuje do pirackiej flagi bandery piratów, po angielsku nazywanej Jolly Roger, co dosłownie oznacza Wesoły Roger. Sama okładka przedstawia statek piracki, na którym widnieje nie tylko wspomniana wcześniej flaga piratów, co nawet maskotka zespołu, czyli Adrian S O S. Imidż może się niektórym wydawać śmieszny, ale jednak działa. Plus powstał nawet dzięki temu podgatunek heavy metalu określony jako pirate metal, który jest mniej więcej czymś jak viking metal, czyli muzyka metalowa o tematyce piratów, tak jak viking metal to gatunek, w którym śpiewa się o wikingach.
Jeśli natomiast chodzi o muzykę, to Under Jolly Roger, podobnie jak poprzednie płyty, prezentuje styl heavy power speed metalowy. Muzyka na tym albumie jest ciężka, szybka i mocna. Tak naprawdę każdy kawałek na tej płycie to szybka, porządna power metalowa strzała dająca porządnego kopa. W szczególności kawałki takie jak na przykład tytułowy Under Jolly Roger, którego refren jest absolutnym złotem. Sam kawałek można wręcz ochrzcić mianem hymnu Running Wild. Ten kawałek jest po prostu znakomity. Nie inaczej inne kawałki jak na przykład War in the Gutter, Beggar's Night czy Raw Ride. Plus Rolf Kasparek na tej płycie śpiewa trochę inaczej niż na poprzednich płytach i śpiewa bardziej charakterystycznie. Bardziej gardłowym głosem, jak na przykład taki Chris Boltendahl z Grave Digger. Warto też wspomnieć o dodanych w niektórych utworach efektach dźwiękowych, głównie strzelających armat. Z tego powodu album zawiera ostrzeżenie o głośnych efektach dźwiękowych. Tak więc, cóż ostatecznie mogę powiedzieć? Under Jolly Roger to znakomity album i moim zdaniem obok Gates to Purgatory najlepszy album Running Wild, jaki został wydany. Bardzo, ale to bardzo polecam. Po wydaniu Under Jolly Roger zespół odbył trasę koncertową, podczas której odwiedził Polskę, przyjeżdżając na festiwal Metalmania w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku w Katowicach. Po tej trasie z zespołu odeszli perkusista Wolfgang Hagemann i basista Stefan Boris. Zastąpili ich Stefan Schwarzmann i Jens Becker. Wtedy to zespół odbył drugą część trasy i dziewiątego i dziesiątego listopada zagrał dwa koncerty w Monachium, które zostały nagrane na album koncertowy Ready for Boarding. I tak oto dochodzimy do czwartej płyty studyjnej zespołu wydanej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym, zatytułowanej Port Royal. Tytuł płyty pochodzi od nazwy miejscowości o tej samej nazwie, która w siedemnastym wieku była uważana za bastion piractwa. Było to także miejsce śmierci Calico Jacka, osiemnastowiecznego pirata, na cześć którego został nawet nazwany ostatni utwór na płycie. Jeśli chodzi o muzykę, to można powiedzieć, że Port Royal to jedna z bardziej charakterystycznych płyt zespołu, które ukształtowało jego rozpoznawalny styl. Muzyka na Port Royal to szybki, mocny i ciężki heavy power metal. Dodatkowo Rolf Kasparek na tej płycie rozwinął się wokalnie i od tej pory śpiewał charakterystycznym, gardłowym głosem, coś się zaczęło na poprzedniej płycie, jednak tutaj się rozwinął jeszcze bardziej. Running Wild na tej płycie wciąż trzyma wysoki poziom poprzednich płyt. Jeśli natomiast chodzi o warstwę tekstową, to na tej płycie zespół rozwinął się również, jeśli chodzi o pisanie tekstów o piratach i ich historii. W tekstach jest dużo nawiązań do piratów i ich e, historii, jak na przykład tytułowy Port Royal odnoszący się do wspomnianej już wcześniej miejscowości, będącej swego czasu bastionem piratów, czy kończący płytę Calico Jack odnoszący się do śmierci wcześniej wspomnianego pirata Calico Jacka. Także podsumowując, uważam, że Port Royal to kolejna świetna płyta Running Wild, którą zdecydowanie warto sprawdzić. Dochodzimy zatem do piątej, a zarazem jednej z najbardziej znanych płyt zespołu, jaką jest wydany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku album Death or Glory. Album ten powszechnie się uważa za jeden z największych sukcesów komercyjnych zespołu, a jednocześnie jest to jedna z najbardziej znanych płyt Running Wild. Muzycznie ten album jest podobny do swojego poprzednika, jednak myślę, że Death or Glory to album odrobinkę lepszy niż Port Royal. Nie oznacza to, że poprzedni krążek był słaby, bo wręcz przeciwnie, to był świetny album, jednak Death or Glory jest albumem lepszym.
Jeśli chodzi o muzykę i kompozycję, to ten album jest po prostu znakomity. Świetne są też aranżacje. Kawałki na tym albumie są po prostu super, jak na przykład Evolution czy Running Blood. Część z nich stała się absolutnymi hitami kapeli, jak na przykład Riding the Storm czy Bad to the Bone, które stały się koncertowymi hitami kapeli. Również w ucho rzuca się produkcja, która jest lepsza niż na wcześniejszych płytach. Słychać to w szczególności, jeśli chodzi o brzmienie perkusji, której to talerze są bardziej wypchnięte do przodu niż wcześniej. Jeśli chodzi o teksty, to część utworów wciąż się skupia na tematach związanych z piratami, ale nie tylko. Przykładowo takie Bad to the Bone odnosi się do drugiej wojny światowej, a takie Running Blood do zbrodni religijnych, a Battle of Waterloo, jak sama nazwa wskazuje, do bitwy pod Waterloo, która odbyła się w tysiąc osiemset piętnastym roku i była ostatnią bitwą Napoleona Bonaparte. Album ten ostatecznie stał się dużym sukcesem i obecnie jest jedną z najbardziej znanych płyt Running Wild. Moim zdaniem to świetny album i zdecydowanie jedna z najlepszych płyt Running Wild, więc jeśli jeszcze ktoś nie zna, to niechaj czym prędzej to nadrobi. Po premierze Death or Glory zespół grał trasę koncertową, jednak w jej trakcie ówczesnego perkusistę Iana Finleya zastąpił Jörg Michel. Po jej zakończeniu nowym perkusistą został Rüdiger Drafein, znany także jako A C. I wraz z nim grupa nagrała swój szósty album studyjny zatytułowany Blazon Stone. Tytuł albumu nawiązuje do francuskiego słowa blason, co oznacza herb. Co nawiązuje do okładki płyty, która przedstawia herb, w którym wkomponowany jest tytuł albumu, napisany w piśmie gotyckim, zaś sam herb jest podzielony na cztery części, z których każda zawiera coś innego. Od strony muzycznej Blazon Stone nie różni się zbytnio od swoich poprzedników. Stylistycznie Running Wild wciąż trzyma się swojego heavy power speed metalowego stylu, który znamy. Brzmienie tej płyty też się nie różni zbytnio, co najwyżej perkusja brzmi trochę inaczej niż na wcześniejszych płytach, ale ogólnie jako całość płyta wypada naprawdę dobrze i bardzo dobrze się jej słucha. Także ogólnie mówiąc, Blazon Stone to kolejny jak najbardziej udany album w dorobku Running Wild, zdecydowanie wart uwagi, i więc jeśli nie znacie, to jak najbardziej polecam. W tym samym roku ukazał się album The First Years of Piracy, zawierający ponownie nagrane wersje starych utworów Running Wild z czasów pierwszych trzech płyt oraz albumów demo. Po jego nagraniu zespół opuścili Jens Becker i A C, których zastąpili odpowiednio Thomas Smuszyński i Stefan Schwarzmann. I tak oto w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku ukazał się siódmy album studyjny grupy zatytułowany Pile of Skulls. Muzycznie grupa na tej płycie z jednej strony nie zmienia zbytnio swego stylu, ale z drugiej go udoskonala. Muzyka na Pile of Skulls to typowy dla Running Wild szybki heavy power metal. Większe zmiany stylistyczne tutaj nie zachodzą. Można natomiast zauważyć, że Running Wild w pewnym sensie rozwija swój styl. Przykładowo począwszy od tej płyty zaczęły się pojawiać kawałki dłuższe, trwające nawet dziesięć bądź jedenaście minut. I tak poza typowymi power metalowymi strzałami są też nieco wolniejsze, ale wcale nie słabsze kawałki. W tym przypadku mowa oczywiście o kończącym płytę kawałku Treasure Island, trwającym jedenaście minut, który to nawiązuje do opowiadania Roberta Louisa Stevensona o tej samej nazwie. Również prócz tekstów dotyczących piratów są też między innymi teksty o tematach politycznych, jak na przykład znakomity kawałek Roaring Thunder.
Dodatkowo warto wspomnieć, że pierwotnie wersja na winylu zawiera mniej utworów, a mianowicie zawierała ich tylko dziewięć, zaś wersja na C D zawierała ich jedenaście. Na wydaniu C D znalazły się kawałki Chamber of Lies i White Buffalo, które to nie znajdują się na winylu. Jako całość ten album moim zdaniem wypada znakomicie i świetnie się go słucha. Uważam, że Pile of Skulls to kolejny świetny album Running Wild, zdecydowanie wart uwagi, więc jeśli jeszcze nie znacie, to zdecydowanie to nadróbcie. Po wydaniu Pile of Skulls zespół opuścili Axel Morgan oraz Stefan Schwarzmann. Zastąpili ich Thilo Hemann oraz Jörg Michel i w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku ukazał się już ósmy album studyjny grupy zatytułowany Black Hand Inn. Do tej pory jest to jedyny album koncepcyjny zespołu. Opowiada on o zmartwychwstałym człowieku przepowiadającym Armagedon. Płytę rozpoczyna utwór The Curse, w którym to główna postać, jaką jest John, zostaje spalony przez inkwizytorów za nawiązywanie kontaktów z diabłem. Miejsce dokonania jego egzekucji zostaje określone jako Black Hand Hill. Późniejsze kawałki opisują jego retrospekcję oraz przepowiednie. Na tej płycie znajduje się także utwór Genesis: The Making and the Fall of Man, nawiązujący do książki Dwunasta Planeta, Księga Pierwsza Kronik Ziemi, autorstwa Zecharia Sitchina. Opisuje on przepowiednię dotyczącą ostatecznego upadku świata i powrotu Boga Gniewu. Jest to także inspirowane przepowiedniami Nostradamusa. Jest to również jeden z najdłuższych utworów Running Wild, jakie powstały. Muzycznie ten album trzyma poziom poprzednich wydawnictw. Muzyka wciąż jest szybka i ciężka. Szczególnie w uszy rzuca się gra na perkusji Jörga Michela, za co był on bardzo chwalony i ja się do tego dołączam. Niektórzy nawet pod tym kątem porównywali ten album do albumu Painkiller Judas Priest. Numery na tej płycie są znakomite. Tytułowe Black Hand Inn, Soulless, mister Deadhead, Free Wind Rider czy wspomniany Genesis: The Making and the Fall of Man. Moim zdaniem coś, e, absolutnie wspaniałego. Moim zdaniem Black Hand Inn to zdecydowanie jedna z lepszych płyt Running Wild i znakomity album sam w sobie. Bardzo, ale to bardzo polecam. Tym razem z płyty na płytę skład zespołu pozostał bez zmian i w dziewięćdziesiątym piątym roku światło dzienne ujrzał dziewiąty album grupy pod tytułem Masquerade. Jest to pierwsza płyta z trylogii albumów Running Wild, której tematem przewodnim jest dobro i zło. Ten temat będzie jeszcze kontynuowany na kolejnych dwóch krążkach. Sama płyta od strony muzyki nie różni się zasadniczo od swoich poprzedników. Mimo to jest to wciąż album trzymający poziom poprzednich wydawnictw. Wciąż jest on szybki, ciężki i mocny i tak powinno być. Można powiedzieć, że jest to bardzo zachowawczy krążek trzymający się tego, co było wcześniej. Jest to również jedna z nielicznych płyt Running Wild, na których nie ma tekstów dotyczących piratów. Wciąż się jednak pojawiają pewne nawiązania do polityki czy do historii. Same numery na tej płycie również są znakomite. Tytułowy Masquerade, Demonized, Metalhead czy Man in Black, by wymienić tylko kilka. Ogólnie jako całość, moim zdaniem ten album wypada naprawdę dobrze i uważam, że jest to kolejna bardzo udana płyta w dorobku Running Wild.
Także moim zdaniem naprawdę warto sprawdzić, jeśli ktoś jeszcze nie zna. Trzy lata później ukazał się kolejny album będący kontynuacją wcześniej zaczętej trylogii. Mowa oczywiście o wydanym w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku The Rivalry. Ponownie tematem przewodnim jest dobro i zło, a zespół mniej się skupia na temacie piratów. Tym razem w tekstach jest sporo nawiązań do historii, tudzież nawet do mitologii. Muzycznie z jednej strony niby Running Wild trzyma się swego charakterystycznego stylu, ale z drugiej czegoś mi tu brakuje. Warto też zwrócić uwagę na to, że ten album jest zauważalnie dłuższy niż większość poprzednich płyt, bo trwa około sześćdziesiąt osiem minut, więc ponad godzinę. No to, to, to trochę sporo. Plus to niektórym kawałkom brakuje trochę tej energii i poweru, który były na poprzednich płytach. Nie mówię, że jest źle, ale tak po prostu no czegoś mi brakuje. Ciężko mi to opisać, ale jakoś ten album mi nie siada tak jak poprzednie płyty. Brakuje tu trochę tej intensywności i energii z poprzednich płyt. Bo swego czasu, niezależnie co Running Wild wydało, to było to na poziomie. A tu niestety grupa trochę spadła. Nie mówię, że jest to zły album, ale niestety moim zdaniem dużo gorszy od poprzednich płyt. Po nagraniu The Rivalry zespół opuścił perkusista Jörg Michel, którego na trasie koncertowej zastąpił znany z grupy Rage Christos Efthymiadis. W dwutysięcznym roku ukazał się jedenasty, a zarazem ostatni z trzech albumów z trylogii Running Wild, zatytułowany Victory. Największą kontrowersję na tym albumie spowodował niejaki Angelo Sasso, ponieważ został on wymieniony jako perkusista na tej płycie, jednak brzmienie perkusji na Victory wzbudziło spore wątpliwości co do tego, czy na tym albumie aby na pewno gra prawdziwy perkusista. W szczególności wątpliwości wzbudził komentarz na liście podziękowań, gdzie to było sugerowane, jakoby Angelo uderzał za szybko, za mocno i zbyt często. To doprowadziło do spekulacji, czy na płycie zagrał prawdziwy perkusista, czy jednak został ustawiony automat perkusyjny. Rolf Kasparek stanowczo stwierdził, iż Angelo Sasso to pseudonim jego przyjaciela, który wolał pozostać anonimowy i z dala od metalowej sceny. Jeśli chodzi o samą muzykę, to Victory jest płytą podobną do poprzedniej, jednak jeśli mam być szczerym, to ten album jest odrobinkę lepszy niż The Rivalry. Wciąż uważam, że ten album nie jest aż tak dobry jak starsze dokonania zespołu, jednak nie jest jeszcze aż taki zły. Głównym moim zarzutem do tej płyty zdecydowanie będzie brzmienie perkusji, która autentycznie brzmi, jakby była zaprogramowana i brzmi dość sztucznie. Poza tym uważam, że ten album nie jest jeszcze aż taki zły, więc ogólnie rzecz biorąc Victory to nawet niezły album, choć w żadnym wypadku nie jest to nie wiem jak powalający album. Po wydaniu Victory z zespołu odeszli Tomasz Smuszyński oraz Thilo Hemann. Nowym basistą został wówczas Peter Pirsch, a gitarzysta pozostał tylko jeden, czyli oczywiście sam Rolf Kasparek. I w dwa tysiące drugim roku zespół wydał kolejny album zatytułowany The Brotherhood. O ile poprzedni album można powiedzieć, że był niezły, tak The Brotherhood moim zdaniem wypada już dość słabo. Oczywiście, podobnie jak na poprzedniej płycie, tutaj też zarzutem będzie perkusja. Ponownie pojawia się tutaj niby ten Angelo Sasso, ale bębny dalej brzmią tak, jakby to nie była perkusja, tylko automat.
Poza tym kawałki na tej płycie momentami wydają się być bardziej hardrockowe niżeli heavy power metalowe. Po prostu tym kawałkom brakuje już tego czegoś. Ten album moim zdaniem wypada znacznie gorzej niż poprzednie płyty i po prostu nie ma już w sobie tego czegoś, co miały starsze płyty. Trochę szkoda, zwłaszcza że Running Wild kiedyś wydawało niemal same świetne płyty, a to niestety wyszło im dość przeciętnie, więc The Brotherhood to jak dla mnie jedna ze słabszych pozycji w dyskografii Running Wild. Po wydaniu The Brotherhood zespół wyruszył w trasę koncertową, podczas której nagrał album koncertowy zatytułowany Live. I w dwa tysiące piątym roku zespół nagrał trzynasty krążek Rogues en Vogue. Po zarzutach o używanie automatu perkusyjnego zamiast prawdziwej perkusji, Rolf Kasparek zatrudnił tym razem prawdziwego perkusistę Matthiasa Liebe-Trutha i perkusja tym razem brzmi całkiem dobrze. Samej płycie zarzucono jednak słabszą produkcję, bo faktycznie produkcja tej płyty jest zauważalnie gorsza od tej, co była na poprzednich płytach. Choć dzięki temu mamy tutaj brzmienie nieco bliższe starszym płytom zespołu. I pod tym kątem ten album jest nieco lepszy niż poprzednie. Kawałki też powiedziałbym, że są nieco lepsze niż na poprzednich płytach, więc w niektórych kwestiach zespół poczynił postępy względem poprzednich płyt. I ogólnie Rogues en Vogue wypada całkiem nieźle. Nie mówię, że to byłby najlepszy album Running Wild, bo w żadnym wypadku nie jest to ich najlepszy krążek i nawet nie jest blisko tego tytułu, ale sam z siebie wypada nawet nieźle. Więc moim zdaniem Rogues en Vogue to, tak jak mówiłem, całkiem niezły album Running Wild. Cztery lata po wydaniu Rogues en Vogue zespół ogłosił, iż kończy działalność wraz z pożegnalnym koncertem na Wacken Open Air w lipcu dwa tysiące dziewiątego roku. Koncert ten został później wydany na albumie koncertowym wydanym w dwa tysiące jedenastym roku pod tytułem The Final Jolly Roger. W tym samym roku zespół ogłosił powrót do działalności i ogłosił też, iż powróci z nowym albumem. I w dwa tysiące dwunastym roku ukazał się pierwszy od reaktywacji album grupy zatytułowany Shadowmaker. W składzie zespołu podczas nagrywania tej płyty byli lider Rolf Kasparek oraz gitarzysta Peter Jordan. Reszta ścieżek instrumentów została nagrana przez muzyków sesyjnych, którzy, jak stwierdził Kasparek, woleli pozostać anonimowi. Można powiedzieć, że trochę podobnie jak z tym całym Angelo Sasso. No a jeśli chodzi o muzykę, no to powiem szczerze, że mnie ten album mocno znudził. Z jednej strony no fajnie, że Running Wild wróciło, ale no ten album jest nudny. Plus produkcja na nim z jednej strony jest dopracowana, ale z drugiej trochę zabija ten album. Zwłaszcza że brzmienie bębnów znowu sugeruje, jakoby tutaj został ustawiony automat zamiast e, prawdziwej perkusji. Mamy tu też kawałek Me and the Boys, który był wcześniej skomponowany dla pobocznego projektu Kasparka Toxic Taste i czuć tu jawnie inspirację glam metalem, który właśnie gra Toxic Taste. Czuć tu też ogólnie bardziej komercyjne podejście do muzyki, co niestety tej płycie nie wychodzi na korzyść. Więc dla mnie niestety, ale Shadowmaker to najgorszy album Running Wild, który zbytnio się nie broni.
Trochę szkoda, bo z jednej strony fajnie, że zespół wrócił, ale z drugiej no trochę słaby album jak na powrót. Na kolejny album nie trzeba było długo czekać, bowiem już rok później dostaliśmy kolejny album zatytułowany Resilient. No i powiem, że ten album jest odrobinkę lepszy niż poprzednia płyta, ale to w żadnym wypadku nie oznacza, że jest to nie wiem jak rewelacyjny album. Jest ciut lepszy niż Shadowmaker, ale to moim zdaniem wciąż jest dość przeciętna płyta. Muzycznie jest odrobinkę lepsza niż wcześniejsza i mi się trochę bardziej podoba, jako całość wypada dość średnio. Plus ponownie w składzie Kasparek, Jordan i jacyś anonimowi nieznani muzycy. No niestety, począwszy od sytuacji z Angelo Sasso, ta sytuacja się jeszcze ciągnęła za Running Wild przez następne kilka płyt. Na szczęście Resilient to jedna z ostatnich płyt, na których pojawia się takie coś. Ale ogólnie no ten album nie powala. Moim zdaniem to dość średni album. Po prostu brakuje mi tego czegoś. Polecam go tylko i wyłącznie zagorzałym fanom Running Wild. Trzy lata później dostaliśmy kolejny album grupy Rapid Foray. Ten album powiedziałbym, że jest nieco lepszy niż dwie poprzednie płyty. Trochę bardziej przypomina starsze dokonania zespołu niż takie Shadowmaker czy Resilient. Jednak to samo w sobie moim zdaniem nie wystarczy. Na tym krążku, tym razem prócz Kasparka i Jordana, wystąpili także dwaj przyszli muzycy zespołu, czyli Ole Heppelmann i perkusista Michael Wolpers. Jednak według Kasparka na tym albumie grało trzech perkusistów. Stwierdził również, iż album nagrywano w trzech studiach. Kasparek nagrywał w swoim prywatnym studio, zaś Jordan w swoim. Sam album można powiedzieć, że jest delikatną poprawą względem poprzednich dwóch płyt pod niektórymi względami, jednak moim zdaniem wciąż ten album nie dorasta do pięt starych płyt, tak jak, nie wiem, Under Jolly Roger, Death or Glory czy Pile of Skulls. Jednak moim zdaniem to nawet nie jest zły album, troszeczkę lepszy od swojego poprzednika. Pięć lat później ukazał się już siedemnasty album grupy Blood on Blood. Tym razem zespół nagrał ten album w pełnym składzie, który uzupełnili wspomnieni już przeze mnie Ole Heppelmann i Michael Wolpers. Od strony muzyki można powiedzieć, że jest odrobinę lepiej, plus jeśli chodzi o brzmienie, to brzmi to dość podobnie do starych płyt Running Wild, więc można powiedzieć, że jest to w pewnym sensie powrót do przeszłości. Choć z drugiej strony czuć tu jednak trochę jakby to było na zasadzie kopiuj wklej, bo niektóre kawałki dosłownie wydają się być wręcz kopiami. Jakby się tak dogłębniej wsłuchać, to można by było wyłapać pewne elementy ze starych płyt, czy to Port Royal, Death or Glory, czy Pile of Skulls. Trochę jednak brakuje tego czegoś. Z jednej strony jest tu jakiś postęp, ale z drugiej wciąż tu czegoś brak. Więc ogólnie mówiąc, Blood on Blood to nie jest zły album, bo to nie jest zły album, ale jednak czegoś mu brakuje. Ciężko mi to jakoś inaczej opisać, no, no mówię, nie jest to zły album, ale mogłoby być zdecydowanie lepiej. No i na tym koniec, tak więc mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś komentarz. Ranking i topka powinny być teraz widoczne na ekranie. No i co? To by było na tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!